Męczennik Polski, który nie ugiął się przed władzą, święty Stanisław ze Szczepanowa. Czy wiesz, że jeden ze świętych Kościoła dokonał tak niezwykłego cudu, że człowiek przez niego wskrzeszony z martwych odmówił powrotu do życia? W Polsce jedenastego wieku, gdy królewska władza ścierała się z Bożym prawem, jeden biskup miał odwagę przeciwstawić się najpotężniejszemu władcy w kraju. Święty Stanisław z Krakowa nie tylko stanął w obronie sprawiedliwości, ale Bóg obdarzył go mocą, która pozostawia nas bez słów do dziś. To wtedy wydarzył się cud, który wstrząsnął całą Polską, Resurreicao de Pedro de Potrawin, Resuscitado dos Mortos por Santo Estanislao da Cracovia. Ale najdziwniejsze w tym wszystkim. Wskrzeszony mężczyzna błagał świętego, by pozwolił mu wrócić do czyśćca. Dlaczego ktoś odrzuciłby dar życia? Co zobaczył po drugiej stronie, co było piękniejsze niż ziemskie istnienie? Święty Stanisław, patron Polski, urodził się dwudziestego szóstego lipca tysiąc trzydziestego roku w Szczepanowie, w rodzinie szlacheckiej o głębokiej wierze. Od najmłodszych lat Bóg przygotowywał go do wielkiej misji, stania się głosem sprawiedliwości w czasach, gdy władza królewska pogrążała się w grzechu i tyranii. Jako biskup Krakowa, Stanisław był prawdziwym pasterzem, który troszczył się o owce, szczególnie o ubogich i chorych. Ale nadszedł moment, gdy musiał wybrać między życiem a prawdą. Król Bolesław drugi porwał żonę szlachcica, a gdy święty biskup zagroził mu ekskomuniką, władca oskarżył go o nielegalne nabywanie ziem dla diecezji. Co stało się dalej, wstrząsnęło podstawami średniowiecznej Polski. Jak daleko może zajść człowiek Boży w obronie prawdy? I jaką cenę zapłacił święty Stanisław za swoje świadectwo? Zostań z nami, bo na końcu odkryjesz nie tylko szczegóły tego niezwykłego cudu wskrzeszenia, ale także otrzymasz potężną modlitwę do świętego Stanisława, która od wieków przynosi Polakom siłę w najtrudniejszych chwilach życia. Tutaj każdy uczestnik jest czymś więcej niż tylko numerem, jest częścią rodziny zjednoczonej wiarą i miłością do Boga. Jeśli czujesz to powołanie w swoim sercu, zapisz się i przyjdź, aby wzmocnić się historiami nadziei i świętości, które zmieniają życie. A w tym świętym roku nadziei będziemy modlić się za Ciebie i Twoją rodzinę przed Najświętszym Sakramentem, raz w miesiącu, powierzając każdą intencję sercu Jezusa. Święty Stanisław z Krakowa pozostawił dziedzictwo duchowe, które przekracza wieki, oparte na trzech fundamentalnych filarach, które stały się żywymi wyrażeniami łaski Bożej w historii Kościoła. Po pierwsze, nauczał z żarliwością o porządku moralnym w rodzinie, broniąc małżeństwa sakramentalnego jako fundamentu społeczeństwa chrześcijańskiego. Jego kazania o świętości domu rodzinnego rozbrzmiewały w polskich domach jak boskie wezwanie do czystości i prawdziwej miłości. Po drugie, święty biskup niestrudzenie głosił porządek moralny w państwie, przypominając nawet królowi, że w swoich działaniach powinien mieć na uwadze niezmienne prawo Boże. To prorocze nauczanie okazało się fundamentalne dla kształtowania chrześcijańskiej świadomości społecznej w średniowiecznej Polsce.
Po trzecie, bronił wolności jako podstawowego prawa każdego człowieka, której żadna ziemska władza nie może prawomocnie pozbawić. Męczeństwo świętego Stanisława zrodziło świadectwa, które budziły powołania w całej średniowiecznej Europie. Jak zapisują archiwa historyczne diecezji krakowskiej, jego śmierć jedenastego maja tysiąc siedemdziesiątego dziewiątego roku wstrząsnęła nie tylko Polską, ale całym światem chrześcijańskim. Papież Innocenty czwarty, kanonizując go uroczyście w Asyżu w tysiąc dwieście pięćdziesiątym trzecim roku, uznał, że jego ofiara stała się ziarnem duchowej odnowy. Jego kazania o godności ludzkiej inspirowały nawrócenia i odnawiały wiarę niezliczonych wiernych, którzy byli świadkami jego odwagi wobec tyranii. Nawet po męczeństwie jego wstawiennictwo nadal czyniło nadzwyczajne cuda, szczególnie słynny cud wskrzeszenia Piotra z Potrawina, który potwierdził przed wszystkimi świętość biskupa męczennika. Święty Stanisław miał głębokie nabożeństwo do Najświętszej Maryi Panny, wzywając ją szczególnie jako Matki Bożej Polskiej. Jego homilie często cytowały słowa Maryi z Magnificat, strącił możnych z tronu, a wywyższył pokornych, Ełk jeden i pięćdziesiąt dwie setne, stosując je do potrzeby sprawiedliwości społecznej w swoich czasach. Święty biskup znajdował również inspirację w słowach Chrystusa, dobry pasterz życie swoje oddaje za owce, J dziesięć i jedenaście setnych. Ten fragment biblijny stał się fundamentem jego działania pasterskiego, szczególnie gdy bronił najsłabszych przed królewskim uciskiem. Jego listy pasterskie, zachowane w archiwach Katedry Krakowskiej, ujawniają ciągłą medytację nad męką Chrystusa jako wzorem dla własnej ofiary. Dokumenty historyczne zatwierdzone przez Watykan odnotowują, że święty Stanisław miał prorocze wizje dotyczące przyszłości Polski. W jednej ze swoich ostatnich homilii przepowiedział, że jego ojczyzna będzie znosić wielkie utrapienia, ale zawsze będzie chroniona przez opatrzność Bożą przez wstawiennictwo świętych. Szczególnie poruszające jest jego proroctwo o duchowym odrodzeniu Polski, które wielu historyków katolickich łączy z pontyfikatem świętego Jana Pawła drugiego. Papież Polak, odwiedzając grób świętego Stanisława w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku, oświadczył, że święty męczennik duchowo przygotował drogę do współczesnej ewangelizacji Europy Wschodniej. Nauczanie świętego Stanisława o sprawiedliwości społecznej wyprzedziło o wieki wiele zasad nauki społecznej Kościoła. Jego obrona praw pracowników, denuncjacja korupcji rządowej i ochrona najsłabszych były żywymi wyrażeniami łaski Bożej działającej przez odważnego pasterza. Święty Jan Paweł drugi w swoich encyklikach społecznych często przytaczał przykład świętego Stanisława jako wzór biskupa, który nie boi się konfrontacji z niesprawiedliwą władzą.
Centesimus Annus i Sollicitudo Ariae Socialis odbijają nauczanie świętego męczennika o godności ludzkiej pracy i obowiązku rządzących służenia dobru wspólnemu. Świadectwo świętego Stanisława zainspirowało rozkwit licznych wspólnot zakonnych w średniowiecznej Polsce. Klasztory i zakony były zakładane na jego cześć, szczególnie poświęcone opiece nad ubogimi i chorymi. Jego duchowość pasterska wpłynęła na pokolenia kapłanów, którzy znajdowali w nim wzór Alter Christes, drugiego Chrystusa. Dokumenty Kongregacji Spraw Kanonizacyjnych pokazują, że wielu polskich zakonników i zakonnic na przestrzeni wieków deklarowało otrzymanie powołania przez wstawiennictwo świętego Stanisława. Jego relikwie, czczone w katedrze krakowskiej, nadal są źródłem inspiracji powołaniowej. Dziś święty Stanisław wzywa Kościół do denuncjowania wszelkich postaw, które ranią godność ludzką i sprzeciwiają się przesłaniu Jezusa. Jego przykład rezonuje szczególnie w czasach, gdy korupcja polityczna i niesprawiedliwość społeczna wzywają chrześcijan do zajęcia prorockich pozycji. W naszej epoce, gdy wielu chrześcijan staje przed presją milczenia swojej wiary wobec niesprawiedliwych systemów, święty Stanisław oferuje przykład pasterza, który wolał śmierć niż współudział w złu. Jego słowa brzmią dziś jako pilne wezwanie: bardziej trzeba słuchać Boga niż ludzi, D Z pięć i dwadzieścia dziewięć setnych. Miliony wiernych nadal znajduje w świętym Stanisławie źródło odwagi do obrony wartości ewangelicznych w sekularyzowanych społeczeństwach. Jego wstawiennictwo wzmacnia szczególnie tych, którzy pracują dla sprawiedliwości społecznej, praw człowieka i godności życia ludzkiego od poczęcia do naturalnej śmierci. Duchowe dziedzictwo świętego Stanisława pozostaje żywe, wzywając każde pokolenie chrześcijan do życia z ewangeliczną autentycznością i prorocką odwagą, wiedząc, że kto straci życie swoje z powodu mnie i Ewangelii, ten je zbawi, M K osiem i trzydzieści pięć setnych. W skromnym domu w Szczepanowie, gdzie przyszedł na świat przyszły męczennik, Duch Święty zaczął tkać niezwykłą historię powołania. Rodzice Stanisława byli ubodzy, ale znaleźli w mnichach benedyktyńskich sposób na danie synowi moralnego i duchowego wychowania. Ten fakt nie był przypadkiem, Bóg wybierał prostych ludzi, aby przez nich ukazać swoją moc. Młody Stanisław od najwcześniejszych lat odczuwał w swoim sercu pewien niepokój, który nie dawał mu spokoju. Nie był to lęk, lecz święte pragnienie czegoś większego, co wykraczało poza doczesne ambicje. Gdy klęczał na modlitwie w małej kaplicy rodzinnej, czuł, jak Bóg delikatnie, ale stanowczo puka do drzwi jego duszy. Te pierwsze wewnętrzne poruszenia oznaczały początek drogi, która miała prowadzić do ołtarza i ostatecznie do męczeństwa. Święte niespokojności serca młodego chłopca marcowały duszę tych, którzy go obserwowali.
Benedyktyni z Krakowa dostrzegli w nim niezwykłą dojrzałość duchową i głęboką skłonność do kontemplacji. Jego sposób odmawiania modlitw, sposób słuchania Słowa Bożego i naturalna żarliwość w służbie bliźnim wskazywały, że Pan przygotowuje go do szczególnej misji. Po ukończeniu pierwszych studiów u benedyktynów krakowskich, udoskonalił je w Belgii, w słynnej szkole w Liège. Następnie studiował w prestiżowym uniwersytecie w Gnieźnie, a potem w Paryżu poświęcił się studiom prawa kanonicznego i teologii. Po ukończeniu, z pokory odmówił przyjęcia tytułu doktora. W Liège, otoczony przez najwybitniejsze umysły swojej epoki, Stanisław przeżywał intensywne zmagania wewnętrzne. Mógł wybrać ścieżkę prestiżu akademickiego, bogactwa lub wpływów politycznych. Jednak głos Boga stawał się coraz wyraźniejszy, wzywając go do pełnej dostępności dla służby Kościołowi. Te lata formacji były czasem oczyszczenia, gdy Duch Święty stopniowo kształtował jego serce według wzoru Chrystusa. W Paryżu, gdzie doskonalił swoją wiedzę teologiczną, doświadczył głębokiej przemiany duchowej. Podczas jednej z modlitw przed Najświętszym Sakramentem w katedrze Notre Dame, otrzymał wewnętrzne światło dotyczące swojego powołania. Nie były to słowa słyszalne uszami, lecz pewność wpajana wprost w duszę. Miał zostać pasterzem, który położy życie za swoje owce. Powrót do Polski oznaczał dla Stanisława konieczność definitywnego wyboru. Rodzina i przyjaciele widzieli w nim przyszłego wielkiego prawnika lub dyplomatę. Jego talenty retoryczne, głęboka wiedza i szlachetne pochodzenie otwierały przed nim najświetniejsze perspektywy światowej kariery. Jednak w sercu świętego już zapadła nieodwołalna decyzja. Został wyświęcony na kapłana przez biskupa krakowskiego. Powierzono mu parafę i odznaczył się wielką wymową. Wierni uważali go za przykład świętości z powodu jego dobrego zachowania. Ten moment święceń był punktem kulminacyjnym długiego procesu rozeznawania woli Bożej. Gdy biskup krakowski nakładał na niego ręce, Stanisław czuł, jak łaska Chrystusa kapłana wypełnia jego całe jestestwo. Jego pierwsze lata kapłaństwa to całe serca wiernych niezwykłą żarliwością. Nie było to jedynie owocem jego wymowy czy erudycji, lecz rezultatem całkowitego oddania się Chrystusowi. Każde kazanie, każda spowiedź, każda celebrowana msza święta była wyrazem jego bezgranicznej miłości do Pana i do powierzonych mu dusz. W czasie swoich modlitw nocnych w katedrze krakowskiej Stanisław doświadczał nadzwyczajnych łask mistycznych. Przyjaciele i współpracownicy zauważali, że po tych długich godzinach spędzanych przed tabernakulum, jego twarz promieniała szczególnym blaskiem, a słowa nabierały mocy przekonującej serca. Bóg przygotowywał go stopniowo do przyszłych prób. Przez wewnętrzne natchnienia pokazywał mu wizję przyszłości Polski, trudności, które czekają Kościół, oraz rolę, jaką ma odegrać w obronie prawdy i sprawiedliwości. Te mistyczne doświadczenia budziły powołania w sercach młodych mężczyzn, którzy obserwowali jego przykład i postanawiali poświęcić swoje życie Bogu. Szczególnie poruszające było jego wezwanie kilku młodych szlachciców do życia kapłańskiego.
Jego słowa nie były jedynie intelektualną argumentacją, lecz świadectwem człowieka, który rzeczywiście spotkał żywego Boga. Taki sposób mówienia o powołaniu przekształcał całe życie tych, którzy go słuchali. Gdy został mianowany biskupem krakowskim przez papieża Aleksandra drugiego, Stanisław zrozumiał, że Bóg powierza mu nie tylko duszpasterską troskę o archidiecezję, ale także prorocką misję przeciwstawienia się niesprawiedliwości. Tego rodzaju powołanie wymagało heroicznej odwagi, która może pochodzić jedynie z głębokiej więzi z Chrystusem. W swoich prywatnych modlitwach często medytował nad słowami Jezusa: nikt nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich, J piętnaście i trzynaście setnych. Te słowa stawały się dla niego programem życia i duchową mapą drogi, którą miał przejść. Przygotowując się do trudnej konfrontacji z królem Bolesławem drugim, spędzał całe noce w modlitwie, prosząc Ducha Świętego o mądrość i siłę. Jego kierownik duchowy, święty Benedyktyn, świadczył później, że w tym okresie biskup Stanisław osiągnął niezwykłe zjednoczenie z Bogiem, które przejawiało się w zdolności do czynienia cudów i nadzwyczajnej mocy jego słowa. Moment, w którym Stanisław zdecydował się publicznie potępić grzechy króla i zagrozić mu ekskomuniką, był owocem długiego procesu rozeznawania w modlitwie. Wiedział, że ta decyzja może kosztować go życie, ale jednocześnie czuł nieprzepartą pewność, że jest to wola Boża. Jego ostatnie kazania przed męczeństwem despertowały powołania uśpione w sercach słuchaczy. Mówił z taką mocą i przekonaniem o konieczności wyboru Boga ponad wszystko inne, że wielu młodych ludzi postanowiło radykalnie zmienić swoje życie. Niektórzy wstępowali do seminariów, inni do klasztorów, a jeszcze inni decydowali się na życie w celibacie poświęcone służbie ubogim. Święty Stanisław przyjął męczeństwo jako naturalne wypełnienie swojego powołania kapłańskiego i biskupiego. Nie było w tym żadnej przesady ani szukania efektów, lecz prosta konsekwencja życia całkowicie oddanego Bogu. Jego przykład pozostał w pamięci Kościoła jako świadectwo tego, że kto naprawdę słucha głosu Bożego, ten gotów jest pójść za Chrystusem aż do końca. Do dziś jego życie inspiruje tych, którzy czują wezwanie do poświęcenia się Bogu, pokazując, że prawdziwe powołanie wymaga nie tylko pierwszego tak, ale codziennego ponawiania tej decyzji w obliczu trudności i przeciwności losu. Jeśli dotarłeś tak daleko, to dlatego, że czujesz w sercu pragnienie, by zbliżyć się do Boga poprzez życie świętych. Zapisz się i idź z nami w tym źródle wiary i nadziei. Czy można sobie wyobrazić, jak wyglądałby świat, gdyby Bóg nagle przestał działać przez swoje dzieci? Gdyby Jego miłość nie płynęła już przez ludzkie serca? W życiu świętego Stanisława ze Szczepanowa widzimy dokładnie przeciwną rzeczywistość człowieka, przez którego Wszechmogący ukazywał swoją potęgę w sposób tak spektakularny, że echo tych wydarzeń rozbrzmiewało przez stulecia.
Już jako młody kapłan, Stanisław zyskał swoim niezwykłym darem uzdrawiania. Ale to nie były przypadkowe zdarzenia, to była modlitwa na kolanach, godziny spędzone przed Najświętszym Sakramentem, które otwierały niebo nad Krakowem. Widziano go często w kościele, gdy inni już dawno spali, jak klęczał ze łzami w oczach, błagając Boga o miłosierdzie dla cierpiących. Panie, jeśli Twoją wolą jest uleczenie tego człowieka, niech Twoja moc się przejawi, modlił się przed każdym chorym, którego przyprowadzano do jego stóp. I rzeczywiście niewidomi odzyskiwali wzrok, chromi wstawali i chodzili, a chorzy na febrę wracali do zdrowia w ciągu jednej nocy. Ale prawdziwy cud, który wstrząsnął całą Polską, wydarzył się w roku tysiąc siedemdziesiątym, gdy Stanisław zmierzył się z największym wyzwaniem swojego życia. Król Bolesław drugi oskarżył biskupa o bezprawne przejęcie ziemi należącej do korony. Sprawa miała zostać rozstrzygnięta w sądzie, ale był jeden problem, jedyny świadek, który mógł potwierdzić prawdę, zmarł trzy lata wcześniej. Czy można sobie wyobrazić, jak wyglądała twarz sędziów, gdy Stanisław spokojnie powiedział: pójdę po świadka na cmentarz? Może pomyśleli, że stres związany z procesem złamał umysł świętego biskupa. Ale nie znali oni mocy Boga, który działał przez swoje dziecko. Stanisław udał się na cmentarz, gdzie spoczywał Piotrowin w szlachcic, który za życia mógł zaświadczyć o prawdzie. Klęknął przy mogile i modlił się przez całą noc. Jego słowa wznosiły się ku niebu jak kadzidło. Boże, Ty jesteś Panem życia i śmierci. Jeśli to posłuży Twojej chwale i sprawiedliwości, pozwól temu człowiekowi przemówić jeszcze raz. Gdy pierwszy promień słońca przebił się przez chmury, ziemia zadrżała. Grób się otworzył, a Piotrowin powstał, jakby tylko obudził się ze snu. Nie był to duch ani zjawa, był to żywy człowiek, który oddychał, mówił i chodził. Poszedł ze Stanisławem do sądu, gdzie złożył świadectwo o prawdzie. Potem, gdy sprawiedliwość została przywrócona, spokojnie powrócił do swojego grobu i zasnął snem wiecznym. Ten cud, odnotowany w Acta Sanctorum, nie był jedynym przejawem Bożej mocy w życiu Stanisława. Biskup krakowski reerguł całe rodziny, które były na skraju rozpaczy, odnowił nadzieję w sercach, które zostały złamane przez życiowe tragedie, dotknął egzystencji zamrożonych w grzechu i obojętności. W ubogich dzielnicach Krakowa, gdzie panowała nędza i beznadziejność, Stanisław pojawiał się jak anioł miłosierdzia. Rozdawał nie tylko pieniądze, rozdawał siebie. Siadał przy łóżkach chorych, modlił się z umierającymi, karmił głodnych własnymi rękami. Jego obecność przynosiła pokój, którego medycyna nie mogła dać. Gdy biskup Stanisław kładł ręce na głowie chorego dziecka, nawet najbardziej bezsilni lekarze wiedzieli, że wydarzy się coś nadprzyrodzonego, relacjonowali ówcześni świadkowie. Działo się tak, ponieważ Stanisław nie polegał na własnych siłach, lecz na mocy tego, który wskrzesił Łazarza. Ale czy można zrozumieć, skąd czerpał tę nieziemską siłę?
Odpowiedź znajdziemy w jego nocnych modlitwach, które były świadkami tylko ściany krakowskich kościołów. Stanisław kochał Jezusa z taką intensywnością, że jego serce płonęło jak żywy płomień. Spędzał całe noce przed krzyżem, powtarzając: Jezu, Ty jesteś moją siłą, moją nadzieją, moim wszystkim. Używaj mnie, jak chcesz. Niech przez moje ręce płynie Twoja miłość, przez moje słowa Twoja prawda, przez moje czyny i Twoje miłosierdzie. Matka Boska również odgrywała kluczową rolę w jego duchowości. Stanisław powierzył się jej całkowicie, prosząc o wstawiennictwo w każdej trudnej sytuacji. Mary Jo, bądź moją przewodniczką w tym trudnym posłudze. Gdy ludzie będą patrzeć na mnie, niech zobaczą Twojego Syna, modlił się codziennie. Jego czyny miłosierdzia nie ograniczały się do cudów. Stanisław organizował pomoc dla wdów, sierot, starców. Zakładał pierwsze szpitale, gdzie osoby najuboższe mogły otrzymać opiekę. Nie było to działanie z obowiązku, to było działanie z miłości, która przepełniała jego serce. Kiedy w mieście pojawiała się zaraza, Stanisław nie uciekał do bezpiecznej rezydencji biskupiej. Przeciwnie, wszedł do najgorszych dzielnic, gdzie śmierć zbierała największe żniwo. Modlił się przy każdym łóżku, błogosławił umierających, dodawał otuchy rodzinom. Ludzie mówili, że tam, gdzie pojawiał się biskup, zaraza traciła swoją moc. Dotykał trędowatych, których nikt nie chciał widzieć. Przytulał dzieci porzucone, które płakały z głodu. Rozmawiał z więźniami, którzy stracili nadzieję na odkupienie. W każdym z tych gestów było coś z miłości Chrystusa, który nie przyszedł dla sprawiedliwych, ale dla grzeszników. Jego modlitwy były jak mosty łączące ziemię z niebem. Gdy klęczał w katedrze, wszyscy obecni czuli, że dzieje się coś niezwykłego. Jego głos, pełen pokory i ufności, wznosił się ku Bogu: Ojcze miłosierny, spójrz na cierpienia Twojego ludu. Przez zasługi Twojego Syna, udziel im ulgi i pokoju. Użyj mnie jako narzędzia Twojej miłości. Czy możemy sobie wyobrazić, jak wyglądałby świat, gdyby więcej ludzi żyło tak jak święty Stanisław? Gdyby więcej serc płonęło taką miłością do Boga i bliźniego? Jego życie dowodzi, że gdy człowiek naprawdę otwiera się na działanie łaski, może stać się kanałem nieograniczonej miłości Bożej. W osobie Stanisława ze Szczepanowa widzimy, jak wyglądała pierwsza Polska kraj, gdzie wiara była żywą rzeczywistością, gdzie cuda wydarzały się codziennie, gdzie każde ludzkie serce mogło doświadczyć dotyku nieba. To nie była bajka, to była rzeczywistość, którą możemy odzyskać, jeśli pozwolimy Bogu działać przez nasze życie tak, jak działał przez życie tego niezwykłego biskupa. W małej wiosce Szczepanów, gdzieś w połowie jedenastego wieku, mieszkała skromna rodzina rycerska. Wielisław i Bogna, rodzice przyszłego świętego, nie posiadali wielkich bogactw tego świata.
Ich prawdziwe skarby były inne, głęboka wiara, uczciwość i miłość do Boga, która wypełniała każdy kąt ich domu. W tej atmosferze modlitwy i pobożności przyszedł na świat mały Stanisław, prawdopodobnie dwudziestego szóstego lipca około tysiąc trzydziestego roku. Dom Turzynów, bo z tego rodu pochodził przyszły biskup, tętnił życiem prostych, ale głęboko wierzących ludzi. Każdy poranek rozpoczynał się wspólną modlitwą, każdy wieczór kończyła dziękczynienie za otrzymane łaski. Mały Stanisław od najwcześniejszych lat był świadkiem tego, jak jego rodzice żyli w nieustannej obecności Bożej. Czy już wtedy Pan Jezus przygotowywał serce tego dziecka na wielkie dzieło? W domu rodzinnym panowała atmosfera, w której Słowo Boże było żywą rzeczywistością. Rodzice opowiadali synowi o wielkich czynach Pana, o męczeństwie świętych, o miłości Chrystusa. Te opowieści nie były dla małego Stanisława jedynie bajkami na dobranoc, były żywym światłem, które rozpalało jego młode serce. Gdy inne dzieci bawiły się w rycerzy, on klękał w kącie izby, składając małe rączki do modlitwy. Stanisław nie był dzieckiem odciętym od świata. Pracował z rodzicami na roli, poznając trudy i radości prostego życia. W czasie żniw, gdy całe rodziny wychodziły na pola, można było zobaczyć małego chłopca z sierpem w ręku, który jednak co jakiś czas zatrzymywał się, spoglądając w niebo. Jakby słyszał coś, czego inni nie dostrzegali. Jakby już wtedy Bóg szeptał do jego serca: Ty jesteś mój, Stanisławie. Mam dla ciebie wielkie plany. Jego matka, Bogna, często obserwowała syna z zachwytem podrugeszanym z niepokojem. Widziała, jak podczas codziennych obowiązków chłopiec potrafił wpaść w głęboką zadumę. Jak podczas wspólnych modlitw jego oczy płonęły szczególnym blaskiem. Czy przeczuwała już wtedy, że wychowuje przyszłego świętego? Że to małe serce zostało wybrane przez Najwyższego? Wielisław, ojciec Stanisława, będąc rycerzem w służbie księcia, rozumiał wartość wierności i honoru. Ale w swoim synu widział coś więcej niż przyszłego wojownika. Gdy mały Stanisław pytał o sprawy wiary, ojciec odpowiadał z głębokim szacunkiem, jakby przeczuwał, że rozmawia z kimś wyjątkowym. Te rodzinne rozmowy przy ognisku były pierwszą szkołą dla przyszłego biskupa, miejscem, gdzie uczył się rozróżniania między dobrem a złem, między prawdą a fałszem. Stanisław rósł w atmosferze głębokiej pobożności, ale nie było to pobożność wymuszana czy sztuczna. To była naturalna obecność Boga w codziennym życiu. Gdy rodzina zasiadała do wspólnego posiłku, mały Stanisław naturalnie składał ręce do modlitwy. Gdy wieczorem rodzice opowiadali o wydarzeniach dnia, on dzielił się swoimi małymi odkryciami duchowymi. Już wtedy słuchał głosu Bożego w cichych momentach dnia. Sąsiedzi w Szczepanowie szybko zauważyli, że syn Wielisława jest inny.
Gdy inne dzieci bawiły się w podwórzu, Stanisław często klęczał w małym kościółku wiejskim. Jego modlitwa nie była teatralna ani pokazowa, była głęboka, autentyczna, pełna miłości. Starsi ludzie, którzy go obserwowali, szeptali między sobą: ten chłopiec jest naznaczony przez Boga. Nie mylili się. Szczególnie podczas świąt kościelnych mały Stanisław promieniał wyjątkową radością. Wigilia Bożego Narodzenia, Wielkanoc, uroczystości maryjne to były dla niego prawdziwe święta ducha. Nie chodziło o prezenty czy uczty, ale o możliwość głębszego zjednoczenia z Chrystusem. Już wtedy, jako dziecko, rozumiał, że każda liturgia to spotkanie z żywym Bogiem. Rodzice Stanisława, widząc jego niezwykłą żarliwość duchową, zaczęli zastanawiać się nad jego przyszłością. Czy Bóg powołuje ich syna na szczególną drogę? Te pytania nie pozostawały bez odpowiedzi. Podczas jednej z modlitw, gdy cała rodzina klęczała przed prostym drewnianym krzyżem, mały Stanisław powiedział cicho: chcę służyć Panu Jezusowi całym sercem. Te słowa, wypowiedziane przez dziecko, zabrzmiały jak prorocza zapowiedź przyszłego powołania. Stanisław wzrastał w łasce nie tylko przed Bogiem, ale i przed ludźmi. Jego dobroć, szczerość i głęboka pobożność przyciągały innych. Gdy pomagał sąsiadom w ciężkich pracach, robił to z taką miłością, jakby służył samemu Chrystusowi. Gdy pocieszał płaczące dzieci, jego słowa miały w sobie szczególną moc. Czy to były pierwsze znaki świętości, które Bóg objawiał przez to małe serce? Dom w Szczepanowie stał się miejscem, gdzie niebo dotykało ziemi. Rodzice Stanisława, nie mając wielkich bogactw materialnych, przekazali synowi najcenniejszy skarb, żywą wiarę. To tutaj, w prostej chłopskiej chacie, Bóg kształtował przyszłego biskupa i męczennika. To tutaj małe serce Stanisława zostało po raz pierwszy wypełnione miłością do Chrystusa i Jego Kościoła. Gdy Stanisław skończył kilka lat, rodzice podjęli decyzję, która zmieniła bieg jego życia. Widząc jego cierpliwość, dociekliwość i żarliwość duchową, zdecydowali się na wielki krok. Postanowili wysłać go do szkoły katedralnej w Krakowie. Była to decyzja pełna wiary, prości ludzie z Szczepanowa powierzali swoje największe dzieło, swojego syna, Bożej Opatrzności. Czy już wtedy, przeżegnując małego Stanisława na drogę do Krakowa, rodzice przeczuwali, że ich syn zostanie jednym z największych świętych Polski? Czy wiedzieli, że dom w Szczepanowie pozostanie na zawsze miejscem, gdzie zaczęła się jedna z najpiękniejszych historii polskiej świętości? Stanisław opuszczał rodzinny dom, niosąc w sercu wszystko, czego nauczyli go rodzice.
Miłość do Boga, szacunek dla prawdy, wrażliwość na cierpienie innych. Te podstawy, które otrzymał w Szczepanowie, stały się fundamentem jego przyszłej świętości. Bóg już wtedy wiedział, że to dziecko będzie jego wiernym świadkiem aż do przelania krwi. Dziś, po prawie tysiącu lat, święty Stanisław nadal żyje wśród nas. Jego świadectwo wiary, odwagi i miłości do Chrystusa pozostaje żywym światłem dla każdego, kto szuka prawdy. Ten biskup i męczennik, który w Szczepanowie nauczył się słuchać głosu Bożego, nadal prowadzi nas ku świętości. Jego wstawiennictwo jest potężne. Wielu Polaków doświadczyło jego opieki w trudnych momentach życia. Gdy modlimy się do świętego Stanisława, prosząc o jego orędownictwo, dotykamy tej samej mocy, która przepełniała jego serce już w dzieciństwie. Módlmy się razem, święty Stanisławie, biskupie i męczenniku, ty, który od małego dziecka słuchałeś głosu Bożego, naucz nas także otwierać serca na jego wezwanie. Wstawiaj się za nami, abyśmy jak ty żyli w prawdzie i miłości. Pomóż nam być odważnymi świadkami Chrystusa w naszych czasach. Amen. Szukajmy życia pełnego modlitwy i bliskości z Bogiem. Pozwólmy Mu przemienić nasze serca, tak jak przemienił serce małego Stanisława ze Szczepanowa. Jeśli ta historia dotknęła Twojego serca, zostaw komentarz i podziel się tym filmem z tymi, którzy potrzebują nadziei. Zapisz się na nasz kanał, aby odkrywać więcej pięknych świadectw polskich świętych.